Mazouka begin quadrillé, ambiance Caraïbe, chalet soleil et douceur, calypso merengue.
Witam kolejnego dnia. Dziś w końcu opowiem, jakie mam plany. No to zamierzałem dojechać z Fort de France tutaj. W tych miejscach są fajne miejsca do snurkowania. Więc to zamierzałem zrobić wczoraj, już snurkować tam, ale z uwagi na 2,5 godzinny poślizg nie zrobiłem tego wczoraj, tylko tutaj wczoraj snurkowałem. No tutaj też są fajne widoczki. Zaraz pokażę, gdzie jestem dokładnie. O, gdzieś w tym rejonie jestem. Gdzieś tutaj chyba. To nie jest ten hotel, ale no nie wiem, nie mam go na mapach. W każdym razie Ansemitan. To było to miejsce, gdzie snurkowałem wczoraj. Dzisiaj zamierzam zrobić to tutaj. 11 km dalej. No jak 11 km to pewnie w godzinę tam dojadę. Tutaj i tutaj. Następnie, jak już to załatwię, to dalej będę jechał drogą D7 i dojadę do Le Diamant. W Le Diamant mam zrezerwowany hotel, gdzieś tutaj jest. Oj, będę snurkował tutaj. Tylko jeszcze nie wiem, czy dzisiaj się to uda, czy zdążę to zrobić. Dzisiaj albo jutro. Dalej mam taki plan, żeby pojechać tędy na południe. I tutaj jest jedna z najlepszych plaż na Martynice. Tutaj i gdzieś tutaj. I tu będę spał na dziku. Tutaj są niezłe miejscówki, to jest sawanna. Gdzieś tutaj jest niezła miejscówka. No i potem jeszcze dokładnie nie wiem jak, ale będę wracał na północ. Wrócę z powrotem do Fort de France. <laughs> Wrócę z powrotem, tak. Wrócę do Fort de France i zabukuję sobie hotel w miejscowości Le Prêcheur na północy.
A z Fort de France to jest kawałek drogi, pewnie 2 dni tam dojadę. I stamtąd już będę miał blisko do dżungli i do wulkanu. Tu jest gdzieś dzika plaża, na której będę mógł przenocować. Tutaj w tym miejscu kończy się droga D10 i dalej już jest dżungla przez 10 km. I tędy można tylko pieszo się przedostać albo łodzią. Znaczy stąd dotąd. Tutaj się ponownie zaczyna droga D10. Tutaj kiedyś to była normalnie droga, ale wskutek erupcji wulkanu zostało tu wszystko zniszczone. Tu gdzieś była stolica Martyniki, którą erupcja wulkanu całkowicie zniszczyła, zabijając 30 tysięcy ludzi. I do dzisiaj ta droga nie została odbudowana, wszystko zostało zarośnięte przez dżunglę. Więc tutaj tu mogą być fajne rzeczy do zobaczenia. No i jeszcze wulkan. Też nieźle. Niezła rzecz, tylko że na szczycie jest niska temperatura i często jest mgła. Więc to jest trochę niefajne. No i to będzie tyle, jeżeli chodzi o Martynikę. Tego rejonu chyba nie zobaczę. A może zobaczę, czy mi starczy czasu. Bo 28 mam prom do Gwadelupy. Tak wygląda miejscowość, w której się zatrzymałem. Tam przede mną jest plaża. To jest jakaś malutka, dość spokojna miejscowość, jak widać. Ja jechałem stamtąd i tędy, to jest po wybrzeżu cały czas. I tam jakoś tak. I tutaj. I to jest razem 30 km, znaczy byłoby 30 km, a ja sobie nadłożyłem trochę drogi, bo nie chciałem jechać tą ruchliwą Enką. Teraz pokażę miejsce, w którym wczoraj snurkowałem. To jest właśnie to miejsce.
Tam widać Fort de France, ten budynek, przy którym jest plaża, która mi się niezbyt podobała. Tutaj w chmurach jest Monte Pele. Praktycznie prawie zawsze jest ten wulkan w chmurach. Na szczycie jest podobno mgła i 13 stopni tylko. Jak na razie mi się wymyka. Jeszcze cię zdobędę. Zdobędę cię, wulkanie. Wczoraj miałem okazję sfilmować pelikana, jak łowi ryby, ale niestety nie miałem tej kamery, więc nie sfilmowałem. Przed chwilą widziałem kraba, ale gdzieś się schował. Ale taki malutki był. W każdym razie to jest trochę egzotycznej roślinności.
Jestem już na miejscu. To jest plaża, na której dzisiaj będę się wylegiwał i będę snurkował w tych wodach. Zobaczę, co tam jest. Mam prawie 2 godziny na zabawę, a potem muszę jechać do hotelu w Le Diamant, ponieważ mam jeszcze gdzieś tak 11, 12 nawet kilometrów do pokonania do tego hotelu. To może trochę czasu zająć. Może nawet 2 godziny, więc dlatego około 16 będę się zbierał.
Jak tylko próbuję podejść, to od razu się chowają do norek w piasku. O, tam jest tuż obok norki swojej. Coś chyba jedzą.
Ech, pochmurno się zrobiło. Chmury nie chciały ustąpić, były przelotne opady deszczu, więc bym się za bardzo nie poopalał. Zatem postanowiłem jechać do hotelu, do miejscowości Le Diamant. Jestem już w tym hotelu Diamant Beach. Ponad 360 zł za noc, ale jest... Znaczy, czyli cena jest porównywalna z tamtym, w którym byłem wczoraj. Znaczy, tak. A jest o niebo lepszy, jest o niebo lepszy. Prysznic. No to jeszcze nic, to jeszcze nic. Zaraz zobaczycie widoki. Tutaj jest szafa przestronna. Tutaj jest taki salon. Kanapa. Widok zaraz pokażę. I sypialnia. 50 zł więcej, no może 60 zł więcej. I znacznie lepszy standard. Klimatyzacja na pewno działa. Mam pilota do tego. Ale zaraz to sprawdzę. No i widok. Trochę... O, tam jest plaża. O tam. A tutaj tak wygląda ten hotel z zewnątrz. A jeszcze nie pokazałem, że tutaj jest zorganizowana taka malutka kuchnia. No i to wszystko. Ale za to internet to mają do dupy. Co chwila mi się rozłącza i jest bardzo słaby sygnał. Ech, a ja muszę jeszcze zaplanować szczegóły dalszej podróży.